Słuchajcie, jeżeli do tej pory miałem jakiekolwiek wątpliwości, czy PiS i cała Zjednoczona Prawica ma dobre zadatki na faszystów, to w tej chwili już nie mam. A dlaczego? No bardzo proste. Wymyślili sobie, że stworzą hospicja, w których kobiety będą mogły obserwować śmierć własnego dziecka, tego dziecka, które urodziło się z wadami genetycznymi. Przecież faszysci w obozach koncentracyjnych też największą radość czerpali z tego, że kiedy wpadali na pomysł, że zabiją dziecko, to wołali matkę, aby mogła patrzeć na śmierć własnego dziecka. Tutaj nasza kochana prawica, żeby troszkę zamaskować swoje wredne charaktery, to dla osłody podobno będą dawać matce 20 tysięcy złotych. Ktoś z nich powinien się pierdolnąć w głowę. Czy można przeliczyć miłość i traumę matki na jakąkolwiek kwotę pieniędzy?